Ekogaz, dzień dobry. W dniu dzisiejszym Honda Civic, rocznik 2015 z silnikiem 1.8, 142 konie. Instalacja, jaką zamontowaliśmy, to BRC Sequent 32, reduktor Genius 1500, elektrozawór gazowy, wtryskiwacze, lubryfikator oraz elektronika Sequent 32 OBD. Przełącznik benzyna gaz znajduje się po lewej stronie w oryginalnej zaślepce. Zbiornik w miejscu koła zapasowego 42 litry oraz wlew ukryty pod klapą benzyny. Koszt całego systemu to około 3000 zł. Dziękuję za uwagę i zapraszam.